Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziś chciałem Wam zaprezentować samochód, który właśnie wjeżdża do oferty. Jest to bardzo ładne Volvo V40. Samochód kupiony w Polsce w salonie. Miał od nowości jednego właściciela. Jest to rok produkcji 2019. Wersja silnikowa D3, czyli dwulitrowy diesel o mocy 150 koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów, także takie najlepsze rozwiązanie i bardzo ekonomiczne. Samochód, jak odebrałem, średnie spalanie pokazywał 5,8 litra na 100 km, także przyznacie, że niewiele. Samochód w wersji wyposażenia Momentum, więc to nie jest taki zupełnie podstawowy, nie jest to też jakaś tam super, bardzo bogata wersja, natomiast co? Mamy felgi aluminiowe, mamy światła pełne LEDowe, są czujniki parkowania, przód, tył. Dodatkowo przyciemniliśmy szyby tylne, które fabrycznie nie były przyciemnione, ale od razu po zakupie zostały przez nas przyciemnione. Jak przyznacie, wygląda troszkę lepiej. Jeżeli chodzi o wnętrze, to tak, fotele z tą tapicerką taką łączoną, materiał z takimi małymi wstawkami ze skóry, elektryczne szyby z przodu, z tyłu, elektryczne lusterka składane. Jest też nawigacja satelitarna, ale to zaraz Wam pokażę, jak wsiądę do środka. Tak wygląda auto z tyłu. Miejsca całkiem sporo, jak na samochód klasy kompaktowej. Bagażnik, no nie jest tu jakiś ogromny, ale zakupy na pewno się zmieszczą. Już wsiadam do środka, pokażę Wam pozostałe elementy wyposażenia. Przebieg, nie wiem, wspomniałem? Chyba nie. 106 tysięcy kilometrów. Ostatni przegląd był w kwietniu 2023, także teraz wyświetla nam się komunikat, żeby się umówić do serwisu na przegląd, tak? Auto ma przejechane 106 tysięcy kilometrów, to już powiedziałem. Serwisowane było cały czas w ASO. I wracając jeszcze do wyposażenia, mamy nawigację, jest zestaw Bluetooth głośno mówiący, jest jakiś asystent parkowania. Jak działa? Coś pokazuje, skanuje miejsca. Także są czujniki parkowania przód, tył, jest automatyczna klimatyzacja, jest tempomat, także to, co powinno być w codziennym użytkowaniu jest. Auto bardzo ekonomiczne, bardzo fajne, przyjemne. No i oczywiście automat, tak, co chyba już w tej chwili to po prostu już musi być. Przynajmniej dla mnie, ja nie wyobrażam sobie już praktycznie jazdy samochodem z manualną skrzynią. Aczkolwiek są jeszcze zwolennicy tego rozwiązania. No jak jeździ, no to już ruszamy i jedziemy. 150 koni do tej masy samochodu w zupełności wystarczający silnik. Nie będzie jakiś tam demon prędkości, a Ale da sobie radę na pewno. I tak jak wspominałem, będzie na pewno bardzo mało palił. Jeszcze wracając do historii samochodu, auto jest bezwypadkowe, wszystkie elementy nadwozia mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej, natomiast miał lakierowany przedni zderzak. Mam zdjęcia sprzed naprawy, nic poważnego, gdzieś tam jakaś mała przycierka, także na pewno nie jakiś wypadek, auto nie rozbite, ale elementy blacharskie wszystkie mają fabryczną grubość, poza tym właśnie przednim zderzakiem. Jeździ bardzo przyjemnie, skrzynia pracuje tak jak należy. Jak będziecie chcieli, oczywiście można samochód sprawdzić w dowolnym, wybranym przez Was serwisie autoryzowanym bądź nieautoryzowanym. Oczywiście jakoś tam w miarę rozsądnie, jeżeli chodzi o odległość od mojego miejsca. No i co? Oczywiście jeśli ten przegląd, który już tam komunikuję, że trzeba zrobić, to w razie czego w ramach negocjacji mogę jeszcze zrobić. Auto jest w tej chwili na oponach zimowych. Tak odebrałem od właściciela. Letnich niestety nie posiada, ale to też pozostawiamy sobie na negocjacje. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, do jazd testowych, no i oczywiście do zakupu. Pozdrawiam serdecznie, Karol Woźniak.